Witam i zapraszam na czytanie na luty 2025. Czytanie nie będę rezonować ze wszystkimi, jest to kolektywne czytanie, bardzo ogólne dla każdego znaku zodiaku. Dlatego weź tylko to, co z tobą i twoją sytuacją rezonuje, a resztę zostaw dla innych. Dla chętnych na czytanie prywatne, które jest bardziej obszerne i dokładne, serdecznie zapraszam do kontaktu. Jeśli podoba Ci się to, co robię i chcesz wesprzeć mnie i docenić moją pracę i czas, jaki w to wkładam, na końcu w opisie filmiku znajdziesz linki, poprzez które możesz to uczynić. Skoro dziękuję i zapraszam na czytanie. Czytanie dla Skorpionów, Słońce, Księżyc i Ascendent. Dla czytania medytacja. Medytacja będzie dla Ciebie bardzo ważna teraz. Ciesz się jej częstym praktykowaniem. Odprężenie, spokój umysłu i cisza pozwoli Ci z łatwością usłyszeć głos Twych aniołów, aby anielskie wiadomości były głośne i wyraźne. Pierwszą rzeczą rano spędź co najmniej 5 minut z zamkniętymi oczami, oddychaj głęboko 3 lub 4 razy. Zadaj swoim aniołom pytania, a następnie słuchaj tak uważnie, jak słuchałbyś drugiego przyjaciela. Nie staraj się słuchać, jeśli będziesz gonić za odpowiedzią, ona ci ucieknie. Zamiast tego kontynuuj głęboki wdech i wydech i pozwól sobie się zrelaksować. Powiedz sobie, że otrzymywanie anielskich wiadomości jest dla ciebie naturalne i że jest to w rzeczywistości codzienne doświadczenie. Im bardziej zrelaksujesz swój umysł, tym łatwiej będzie ci usłyszeć odpowiedź. Anioły sugerują, że osiągnięto już pewien poziom materialnego sukcesu i niezależności, jednak pojawi się w tym miesiącu uczucie przytłoczenia obowiązkami oraz potrzeba cierpliwości w oczekiwaniu na dalsze rezultaty. Warto będzie w tej sytuacji zrobić krok wstecz, by ocenić swoje dotychczasowe działania oraz zastanowić się nad przyszłymi planami. Anioły zachęcają cię do cierpliwości i przypominają, że niektóre efekty wymagają czasu, a nadmierne obciążenie może prowadzić do wypalenia. No i tu znowu bardzo ważną rolę odgrywa karta w tle, medytacja. Moment refleksji, dla niektórych modlitwa, by uspokoić ciało, duszę i umysł. W związkach warto wspólnie rozważyć i zastanowić się nad waszą przyszłością i być cierpliwym wobec siebie. Dać sobie nawzajem czas i przestrzeń na rozwój i adaptację. Możesz czuć się przeładowana obowiązkami, drogi Skorpionie, nie bój się o tym mówić na głos. W sferze finansowej możesz cieszyć się osiągnięciami i stabilnością, ale mimo to będzie ci towarzyszyć zmęczenie z powodu nadmiaru obowiązków. Przeorganizuj pracę, oddeleguj niektóre zadania do innych współpracowników, by uniknąć wypalenia. Anioły sugerują również, że refleksja nad dotychczasowymi działaniami mogą ci przynieść korzyści w dłuższej perspektywie. Doceniaj się, bądź świadomy granic swoich możliwości i co ważne, unikaj przeciążenia. A teraz jeszcze raz proszę, wróć do karty w tle, będzie ona dla ciebie naprawdę pomocna. Drogi Skorpionie, życzę powodzenia, pozdrawiam i przysyłam dużo pozytywnej energii.